Witajcie w odcinku Witka. Zostawcie lajka pod tym filmem i subskrypcję, jeśli film wam się spodoba. Chłopak bardzo się stara, robi filmy, czeka, aż godzinami się zrobią, więc proszę o uwagę dla Witka.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj jest znowu ze mną.
Kokosino! A kto inny?
No, wy już go dobrze znacie. Teraz wszystkie odcinki do końca tygodnia będą oczywiście z Kokosino.
Yeah.
I mam taki fajny challenge, że możemy zbierać Power Cube'y, ale nie możemy niszczyć skrzynek.
Nie musimy zbierać tylko Power Cube z zabitych osób. Może tak.
Nie, nie, nie. Nie możemy niszczyć skrzynek, ale możemy zbierać Power Cube ze skrzynek, jak na przykład te skrzynki zniszczy burza albo inny przeciwnik. My nie możemy zniszczyć tej skrzynki, ale możemy z niej wziąć Power Cube'a.
O nie, to ja muszę Mortisa. Sunę się po Power Cube'a.
Mam nadzieję, że zrozumieliście.
Ja trochę nie, ale skoro mamy brać Power Cube'y, które nie możemy po prostu niszczyć ani zabierać Power Cube'ów, tylko możemy zabrać po prostu te, które ktoś zniszczy albo burza.
Tak.
Albo ktoś zabije przeciwnika, to możemy po prostu brać.
Tak, tak. Nie możemy niszczyć skrzynek. Możemy obijać.
A to marnacja. Ktoś na pewno będzie tutaj. Na środeczku ktoś na pewno będzie, więc... O, idzie Penny. Ale z kaktusem.
Dobra. Tutaj pamiętaj, możemy brać Power Cube z ludzi. Czekam, aż burza weźmie tutaj, zniszczy tutaj. A przez ten czas tutaj zniszczę.
No nie!
O kurczę, tylko nie ten ricochet.
Co jest? No nie. Naprawdę zabiorą nam Power Cube'y. No nie.
W sumie tego Karla możemy zabić! Żaden challenge mi nie wyszedł na kanale, szkoda.
No nie. Musiałem wziąć. Musiałem.
Dobra. Teraz może się uda.
Tylko musimy poczekać na burzę.
No.
Może ja wezmę Daryla?
Ja biorę Daryla.
No dobra.
Ja chcę tego Daryla sobie podrangować.
Karla.
No dobra.
No to gramy.
Ale pamiętajcie, jeżeli filmik wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę. Dobra, to powinno być na samym początku. Wstawię to najwyżej. Chyba wiecie tam. O nie! Skrzynkę zniszczyłem. Przepraszam was.
O nie, ja też!
Przepraszam was.
Ja też! O nie!
Robimy cięcie, zaraz wracamy. No i jesteśmy już. Znowu się zapomnieliśmy w challenge'u jak zwykle.
No cóż, każda pierwsza gierka musi być taka sama.
No dobra, w ogóle piszcie pomysły na challenge do Brawl Stars, bo ja już nie mam pomysłów.
Może otwórz i graj. No ale najpierw to trzeba, no właśnie.
Skrzynki.
Nie, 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 obiłem. To dawaj, ja tylko obiję.
Zostaw już to.
Później burza to.
Ja na daleko.
O, burza, burza.
Zostaw, zostaw. Tam to obijemy. I czekaj. I z daleka zrobię temu jednego strzała. Kurde, nie! Czekaj, ja robię jednego strzała z daleka. I zostaw to. Albo robię dwa strzały z daleka. Dobra, zostaw, nie.
Już nie.
Burza. I właśnie teraz
No szybciej, chcemy Power Cubika.
właśnie jest to takie... Zawsze nie chcemy, żeby ta burza szła. A teraz właśnie chcemy, żeby ta burza szła.
No jeszcze troszeczkę. Już jeden Power Cube jest.
Kurde, nie... Jak oni nam to zbiją. W sumie jak oni nam to zbiją, to możemy wziąć.
Ale możemy podnosić z innych, jak kogoś zabijemy.
No, tak.
To dobrze. Może się to udać.
Ale serio, napiszcie. Czy chcecie Brawl Stars?
Może głośniej mów.
No dobra, napiszcie, czy chcecie Brawl Stars i w ogóle. Bo ja nie wiem, co wy chcecie.
Fortnite'a. To ja też mogę w ogóle być na odcinku jak Fortnite'a, tylko tak, no nie będziecie mnie słyszeć po prostu.
Będą.
Przecież ja mam słuchawki.
No właśnie.
No, ja nie wiem, o czym ty...
O nie! Trzeba po to teraz wejść.
Albo łatwo będzie.
Proszę cię. Tak blisko! To jest challenge. To może być jedyny udany challenge na moim kanale.
Nie!
Nie! Drugie miejsce.
No nie wiem, czy wy to zaliczycie. Pewnie zaraz się przyczepicie, że nie. No to...
To co, gramy ponownie?
No, mogę zrobić cięcie. Jak myślisz?
Po co?
W sumie jak to będzie tak długo trwało, to będzie trzeba zrobić cięcia.
Jak będzie showdown, to odcięciowujemy, dobra?
Dobra, to teraz... Albo dobra, nagrywajmy.
Ja tylko biję tą skrzyneczkę.
No.
Idealnie.
Dobra, dobra. Nie!
Chyba że Poco to zniszczy. Dobra, dawaj. Poco. Po co?
Dawaj.
Po co Lino, dawaj.
Po co? Nie! Głupi audio atak! Wybaczcie mi za to, to się nie liczyło. Przez głupi audio atak to zrobiłem.
Aha. No.
Możemy też w sumie nagrać Mobile Legends Bang Bang.
Ale ja to skasowałem.
No to najwyżej zainstalujesz. To nie wiem, gramy jeszcze raz, albo kończymy ten odcinek. Wiecie,
Musimy zrobić drugie miejsce.
drugie miejsce. Ale wiecie,
Najsłabszymi postaciami.
zaraz będziemy kończyli, bo zobaczcie u mnie, która jest godzina. Która jest u nas godzina. U was to pewnie jest 10 lub 11, a u nas...
23.
No właśnie, no to musimy kończyć.
Będę grał Poco. Weźmy najtrudniejsze postacie do grania.
Dobra.
Może
Serio, musimy kończyć, bo
weź kogoś, kim się u ciebie bardzo trudno gra. To może ja wezmę Mortisa, a ty weź Poco, dobra? Give the darkness.
Poco to jedna z moich ulubionych postaci, więc...
Ale miałeś wziąć Poco.
To mnie nienawidzę grać. Chyba widzisz, którą mam na niej rangę.
Ale kto nie umiesz?
No właśnie.
Kim nie umiesz? Kim się najgorzej gra?
No Jessie.
A, no to ja biorę Poco. To ja biorę Poco! No cóż.
No dobra. To zaczynamy.
Zaczynamy rundę, moi drodzy.
Spoko, ja walnę? Fail. Dobra.
Zapomniałem!
Ja też zapomniałem.
Nie używaj tego.
Głupi autoatak.
Ja od dzisiaj nienawidzę audioataku. Przecież to jest...
I tak nas zabili.
No i to chyba byłoby na tyle z tego dzisiejszego odcinku, bo zobaczcie, która godzina. Ja w ogóle dzisiaj nagrywam od 8 do 23. Czekam, aż te filmy się wstawią, robię im tytuły, nagrywam. Dlatego już na dzisiaj chyba skończę. Ale jutro pewnie pojawi się na kanale kolejne 5 filmów, albo i 10.
Nie. To będziesz miał sporo filmów.
No i pewnie zaczniemy nagrywać z Kokosino jutro od, nie wiem, 5 rano.
Live'a.
Live'a możemy zrobić, no właśnie.
A więc gdy ten filmik się wstawi, to
To pewnie to ktoś już to obejrzy jutro o 20.
pewnie ktoś to obejrzy za kilka dni.
No
To bez zbędnego przedłużania to kończymy, nie?
to kończymy. To do zobaczenia do następnego odcinka.
Do następnego odcinka i mam nadzieję, że Witek mnie zaprosi.
Oczywiście zaproszę. To do zobaczenia.